Witam widzowie, rynek Łomża. Dzisiaj trochę deszczowo, więc frekwencja trochę mniejsza, ale troszeczkę ludzi jest. Zapraszam do filmiku. Również na moją grupę Orlik Białostocki Nocny i inne rasy. Tam również publikuję swoje zakupy z targów. Są takie króliki, po ile to?
50 zł.
50 zł. A te obok?
25.
25. To miniaturki chyba, nie?
No.
No. A ten ładny taki kolorek?
Z miniaturków też 60 zł.
60 zł.
Z dorosłych już on jest.
A już on jest dorosły. A dobra, dobra. A te tutaj?
Miniaturki też po 50.
Też po 50 zł. Jakiś namiar do siebie możesz też podać?
Nie.
Dobra, dzięki. To ile taki czerwony? Pana? A tygrysy ile taka parka?
To jest 50 zł.
50 zł. Dzięki.
Proszę?
Dzięki. Sławku, te nowaki po ile taka parka? 150. A blawindry?
500.
500. A te starsze?
To są wszystkie jedne.
A.
To są pary.
Super, a krymeczek?
2,5 sztuki.
2,5 sztuki.
Tych chorób, tych...
Dzięki. Ile masz deresze?
5 dych sztuka.
5 dych sztuk. A Budapeszty? Co za kolor jest ten taki? Beżowy, o. Ile taka parka?
Stuwa.
Stówkę. A krymek?
Samica 200.
Samica 200, dobra. A te jasne? Po 7 dyszek. Dzięki.
To jest jedna taka trochę miał rozstawa.
Ile taką parkę jakby wybrać z nich?
100 zł.
100 zł. Takie nietypowe u nas rzadko raczej bywają takie.
No rzadko, bo to jest dobra rasa taka ozdobna bardzo.
Że jakiś namiar na siebie chce pan podać? Numer telefonu czy coś?
No mogę podać, ale ja z Kętrzyna jestem.
A to wie pan, no ale to ludzie... <laughs> Dokładnie.
No.
To mówi pan.
No 505 234 667.
505 234 667. Tutaj fajne, nietypowe. I tutaj parki też wybierze z tego, nie?
Tak, bo to są samce, samice. To
Dobra. Dzięki.
Jak kolego, i tu planowałeś tam paliwo czy nie?
No za paliwo tak, ale za to, że stoję tu i marznę.
A to nie, to hobby jest, to jest hobby.
Nikt nie chce dać.
Na ogół za hobby to trzeba płacić, nie? A to jeszcze...
Hobby trochę kosztuje.
No i ten.
Wszystko.
Koszulę się wydziera kark, wydziera się koszula, co do wymiany, co mamy.
I leciał w las, no i co mam mu zrobić?
O! Siema, siema.
Bo ja pocztowy, że się zerwał i za nim leciał. Jak on to leci weźmie? A leciał w las, co mam?
Nie chcesz pocztowych?
No i dobrze. No.
Ja nie hoduję ich, bo
Zabieraj go, no,
kiedyś miałem za dzieciaka.
Mewkę mam ładną.
Samiczka, nie? Tam ma gość też dużo tych mewków. No, nie wiem.
Ile to takie...
No na razie uczyłem, jak zobaczysz.
Nie wiem ile chciał za to.
Wiesz co? No tam od znajomego złapał ją. Trzy dychy za nią dałem.
No. No to nie, tam będzie drożej.
No podejrzewam, że tak, nie?
Tam będzie drożej. Co tam?
My nic nie mamy, nie wiem dzisiaj nic.
No jak nie, ja widzę.
Nic nie mamy, to nie nasze.
Długie, długie dzisiaj.
To nie nasze, to nie nasze.
O, to widzisz, myślałem, że wasze.
To on skąd może wiedzieć, że to jego gołąb albo co?
No zadzwonię mój.
Taczki para? Ile taka parka? 8 dyszek? A pawiki ile po sztukę?
Zależy który, co i jak.
Tak.
10, 10.
A, dobra, dobra, czekaj.
Tylko trzeba kupić tą dla papug taką, wiesz, specjalną.
Tak, ja mam, bo u mnie szczurka papugi chowała.
No i strzykawka, wentyly pod rowerem.
To blisko Jurka.
Nie, no nie mam.
Nie, no gdzie jedna cena?
Co? Nie, że nie lecą. Bo są gołębie, których nawet są gołębie. Tylko kurwa, muszę cały rosół, którego nie mam gdzie wsadzić.
Już takie szymle, po ile to za sztukę?
Słucham?
Takie szymle, ile to za sztukę?
Po 50.
Po 50.
Z wynikami.
I to pewnie parka jeszcze, nie? Bo to widzę, że
Tak, a to właśnie to jest parka cała.
no, ładne kolory. Ja to właśnie zawsze na kolor chowałem, nie na...
Tak? Ja też lubię, ja lubię te kolory też, ale to...
<laughs> Szymle ładne są. Jeszcze z tymi pasami, no to...
No...
Oni specjalnie nie lecą, ja też ich mam.
No ten co ładny, to nigdy nie przyleci.
Ja mam jednego po nich. Nie wiem, czy pan zna dmocha takiego. No,
Ile taka parka?
Odgrodzi to mój przynem, ja tam był wiatr. I taki wielki wiatr nie
Czym taka para wyśwanców, ile to?
Stówkę.
Stówkę.
A te felki?
To nie moje. Co ten filmek jest? To?
Takie same warszawskie.
Co takie są?
Takie same warszawskie.
Są pana tu? Ile takie czarne te wywrotki? 250. Nie no, tyle to warte spokojnie. Te. Króciutkie. Siema, siema. Nie ma właściciela. To by zapytał. A nie wie pan czyje to? Ile te wydymki tutaj? A, 7 dyszek za sztukę, dobra.
Ile?
Nie bałamuć gwizdka.
Bo ja mówię z Krzyśkiem, to mówi tak, tak wtedy. Ja mówię, no to tak, bo z Krzyśkiem się widzieli. I on zobacz, i nie wierzył, że my pewnie w Łomży jesteśmy. I dzwonił do ciebie, czy...
No! Co?
Ale do kogoś, to jak wziąć to parkę. No, na razie.
Nie ma właściciela, bo bym zapytał. Czemu ile takie za sztukę te tutaj?
Ogólnie od 40 zł.
40 zł. Coś. Widzę kolorowo. Fajnie. Dzięki.
A widzę i Sfinksa pan ma jednego, nie?
Dwa para jest.
Para, a no, tutaj. <laughs> A te wiedeńskie siwe? Ile taka parka?
150.
150. A te winerkowate?
Te simelki to po 50 też.
A, to po 50, dobra. Dzięki.
Turki. No. Turki, kurwa.
Takie.
O, mamy fotografa, kurwa, to już
A jest i co fotografować, kurde.
No. O, tu dopiero jednego wziął, kurwa, 600 zł zapłacił.
A, te fajniutkie też. Jakby taką parę wybrać stąd, to ile?
Nie, to 400.
400.
No.
A jakiś może namiar chce pan na siebie podać?
Ale nie.
Numer telefonu czy coś? To
515 105 370.
515 105 370. Widzę, że gołąbki bardzo wysokiej klasy. Dzięki. Są takie winerki. Ile to za parkę?
Stówkę.
Stówkę.
Nie, tak nie mam.
Jestem i u siebie.
O. Twoje czy nabyłeś?
Tutaj moje.
A, pawiki.
Te kolegi ja
A, jego, tak? Myślałem, że ty żeś zachorował na pawiki.
Sylwek, 110 dam za szariczkę ci.
Ile?
Ile?
110.
250. 110?
A to twoja, tak?
Możesz kamerować go z piwem?
Nie, ja ludzi nie kameruję, nie.
Weź go i ja pokażę na internecie.
Nie ma opcji, nie.
A to twoja samica, tak?
Tak. Boczate 150. Tu 8 dyszek lentaczka.
To jest ona, tak? Tam miał ten
Samczyka? Możliwe.
Olech, ale dwie samice też.
Tutaj szariczka.
To ty pewnie nie zainteresowany, co?
Czy... Nie.
Lentaczami.
Wiesz, no, lepszymi od moich, tak.
Znaczy ona ma u ciebie oko fajne, nie?
Nie, ona ma, powiem ci, też sporo piór w ogonie.
I lentę. I lentę ma fajną.
No, ona chyba coś...
Co?
Nie.
No to młoda z tego roku jest.
Na tu ma fajne, lądkę na lotach.
Z tego roku ona jest, to wiesz, to ona jej się...
A samiczka to zawsze ma mało na ogonie lentę, bo to już przeważnie już tak było zawsze.
Nie, ja miałem samicę czerwoną, to ci powiem, że miała grubszą.
No, ja jak miałem, to kurna, samce mieli szerokie, a samice, wiesz,
A to wiesz, to jak taki jest, bywają, ale ja gościowi sprzedałem na tym, przyjechał, zabrał, wiesz, parkę.
przeważnie.
Potem patrzę ich na grupie wrzucił. Pytałem się, piszę do niego, mówię, czy nie chcę sprzedać. On mówi, to co twoje.
<laughs> Spodobały ci się?
Człowieku, jakbyś ich zobaczył, no to takie.
<laughs> Nie no. Nie, ona na szerszym ogonie pewnie ma.
To ci mówię, że ona jeszcze pewnie ogona nawet nie rzuciła. Jak rzuci, to jeszcze pióra będą grubsze.
Tak.
Także tak.
A opłaty są po chuju, żercie drogie, sam widzisz, nie?
Trzeba iść, bo zaraz się rozjadę.
Sylwek, nie reklamuj swoich, bo i tak na Facebooku są.
Co? <laughs> Nie, tej nie ma.
Ty nie ma, ale na Facebooku widziałem.
Samicy, nie. Tych nie ma głębi.
Nie ma, nie ma, nie.
Nie, to boczate, no to ja wiesz, rzadko kiedy wrzucam.
Tak? A nie, wrzuciłeś ostatnio głębnik cały.
A, no, bo to posprzątanie.
Ale murzyny masz, patrzę, ładnie posprzątane.
No to mamki, nie?
Ja twoje
Mamki, mamki.
To nie są nefy, to inaczej.
Orłowskie, no. Pytałem na wystawie właśnie.
Można tą bladą zobaczyć? Co? Tą bladą zobaczyć.
Tam grybki nie oglądałeś, bo byki chuj zabiera wszystko.
Czemu ten tutaj, to co to za rasa?
Nie wiem właśnie, bo to tego. Patrzyłem
Myślałem, że to może...
już na rynkach nie na jednym, nie? I gościu przyszedł. Tylko że to samica jest, a jemu potrzebny był samiec. Ja mówię, jak samiec, to i ja bym mówię wziął.
Ja myślałem, że to może ten jest jasny grochowy, tylko taki niepełny, nie? Ale to mówię na innym oku, na jasnym, nie?
Ona z tym, z Budapesztem sparowana. To przyszło i...
Jest, dokładnie.
No.
Patrzę, to pana?
Pozdrowienia, pozdrowienia, łapy.
O, widzi? A to pana tu? A, dobra.
Byli wczoraj. Na zdjęciu był ładny, ale...
No Kubusia, tyle masz ten żałobny, że kurwa nie bierzesz od niego.
Nie, ja to dobry biorę kurwa jak najdalej, żeby pomieszać.
Aha.
A, zakupiłeś?
O, to kupiłem okaz.
Fajna para czerwonych.
Od Jarka wziąłem.
A od Jarka wziąłeś? A, no, sprytne. Sprytne gołąbki, nie widziałem.
Tu się kurwa nawet nie spinali.
Kurwa, ci powiem, że niektóry jest kurwa mądry gołąb.
One z jednym murzem mają.
Mądry gołąb jest jebany.
Do Warszawy się przeprowadził.
Ile taka para boczków?
150 zł wszystkie.
A, 150 wszystkie, dobra.
Podchodzę, pytaję, co to jest, no samicy. Nie, to samiec.
Akurat wtedy na rybach. Przyjechał do górnika, patrzy, tam kurwa, sześć murzynów weszło. Ktoś musiał ci puścić.
Zaraz mnie zrobili badanie przez jednego roku. Zaraz mnie wzięli na tutaj.
Szefie, po ile te newaki? Stuwa para. Dobra. A te tutaj, te lepsze? 350.
To by było na tyle, widzowie. Jeżeli się podobało, zostaw łapkę, suba. Do zobaczenia w następnym tygodniu.
Nie no, to jest.